Koło Naukowe Inżynierii Kosmicznej Uniwersytetu Zielonogórskiego to jedna z tych formacji, które łączą studentów niemal z każdego wydziału naszej uczelni. Jakby tego było mało, koło w swoje szeregi przyjmuje również osoby spoza uczelni. A jakie były początki koła? Jak mówi Stanisław Kozłowski, jeden z działaczy Koła Naukowego Inżynierii Kosmicznej na Uniwersytecie Zielonogórskim, organizacja powstała w 2020 roku, czyli podczas pandemii. Początki nie były więc łatwe.
Nasze pierwsze rekrutacje to były ciężkie, musieliśmy wszystko robić online, ale przez te półtora roku wykonaliśmy potężną pracę. Aktualnie koło liczy około 30 członków aktywnych, takich dochodzących około 50, ponieważ my się dzielimy na dwie działki. Jedna działka to, co naturalne, to są studenci, ale druga działka to są uczniowie szkół średnich, którzy również z nami pracują i współpracują.
Do głównych projektów koła należy m.in. budowa prototypu łazika marsjańskiego wyposażonego w manipulator oraz wykonywanie misji stratosferycznych przy użyciu balonów.
Takich specjalnych, wypełnionych helem, pod nimi jest podwieszana kapsuła i to leci na między 35 a 40 km nad powierzchnię Ziemi, gdzie wykonujemy szereg eksperymentów, nagrywamy film i całość wraca na spadochronie. Jedzie specjalna ekipa, która to odzyskuje, która ten balon śledzi. On potrafi polecieć 200-300 km. Ostatnio lądował pod Szczecinem.
Chcecie dowiedzieć się więcej na temat działalności Koła Naukowego Inżynierii Kosmicznej działającego na naszej uczelni? Obejrzyjcie program Koła w Ruch, audycja w każdą środę o godzinie 10:30.